Szczęść Boże, witajcie w Duchowym Espresso. Posłuchajcie dzisiaj historii zatytułowanej Gdzie mieszka Jezus? Mama pięcioletniego Dominika mówi: Pan Jezus jest w niebie. Nie, Pana Jezusa nie ma w niebie, jest w moim sercu, odpowiada chłopiec. Mama tłumaczy mu, że to się ze sobą nie kłóci, bo niebo nie jest miejscem, dlatego Pan Jezus jest również i w jego sercu. Nie, mamo, Pan Jezus nie mieszka w niebie, ale w moim sercu i w moim sercu jest niebo. Pomyśl, że kiedy jesteś w łasce uświęcającej, kiedy przyjmujesz Jezusa do swojego serca w Eucharystii, to wtedy niebo jest w twoim sercu. Jezus jest w tym niebie. Róbmy wszystko, żeby nasze serce było tą przestrzenią nieba. Zawsze. Każdego dnia. Codziennie. I wtedy, tak jak to dziecko, będziesz mógł powiedzieć, że niebo jest w moim sercu i tam mieszka Jezus. To jest niesamowite, to jest piękne. Uświadom to sobie, że Jezus mieszka w twoim sercu, które jest niebem. Dobrego wieczoru. Szczęść Boże.